Szanowni Państwo, właśnie koleżanka pokazuje Państwu kobylak albo koński szczaw. Używajcie nazwy, jakiej chcecie. Po prostu kobylak to jest taki polski kobylak, który rośnie wszędzie, ale jest to zarazem jeden z najlepszych, można powiedzieć, leków i antybiotyków, które będziecie mogli użyć wtedy, jak nie będzie lekarstw, jak nie będzie aptek, jak nie będzie konowałów, jak będziecie sami, tylko wy i przyroda. Proszę Państwa, co możemy leczyć takim kobylakiem? On jeszcze jest teraz w stanie, w pierwszej fazie wzrostu, ale on wyrośnie do 1,5 metra wysokości i będzie miał taką dużą, dużą rozetę kwiatową, takie koraliczki jak gdyby. Zresztą to widać z daleka, jak się wchodzi na łąkę i to po prostu wyrasta. Co możemy leczyć takim kobylakiem, który po prostu występuje nie tylko w Górach Świętokrzyskich, ale w całej Polsce?
Wszędzie. Tak, wszędzie.
Ja myślę, że Marysia w pierwszej fazie oznajmi Wam i powie, co można tym leczyć.
No na pewno układ pokarmowy. Wspomaga nam leczenie układu pokarmowego, a najbardziej jelito grube.
No
Tam stany zapalne, wszelkie stany zapalne jelita grubego, no to ta roślina pomoże nam uporać się z tymi dolegliwościami, jak również kapitalnie wspomaga przy niestrawnościach, przy biegunkach.
niby tak, to już jest bardzo dużo, ale coś jeszcze więcej wie prawdopodobnie nasz Napoleon.
No ja z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że miałem taki problem, który inne środki nie bardzo chciały pomóc. Zastosowałem kobylak, efekt miałem natychmiastowy. Dlatego przy tej okazji chciałem wyjaśnić, że są takie poglądy, że zioła trzeba stosować długo, że działają powoli. Nieprawda. Jeżeli jest zioło dobrze zastosowane, jeżeli jest trafione w problem, świeże, niezwietrzałe, jak niektórzy przechowują wiele lat.
Świeże.
Zioła powinny być co rok zbierane. Rok tylko przechowujemy, bo na drugi rok mamy świeże. Efekt może być często bardzo szybki i zaskakująco trafny.
No dobrze, ale co wyleczyłeś? Bo tego nie...
No ja miałem problem biegunkowy, ale dawniej spotykałem się z czerwonką. W dawnych opisach dzisiaj nie używa się tej nazwy, ale to jest właśnie taka choroba jelitowa u dzieci bardzo poważna i ta roślina sobie z tym świetnie radzi.
Ja mogę dodać jeszcze jedno do tego naszego pięknego kobylaka. Otóż to, że leczy, szanowni Państwo, on salmonellę. Salmonella by się wydawało, że tylko antybiotyki pochodzenia chemicznego, lekarze mogą leczyć, szpitale, od razu odizolowanie człowieka, bo to wiecie, to już jest choroba zakaźna.
Kobylak ten, zerwany w formie czy to listnej, czy już z rozetą kwiatową, ususzony i pity 2-3 razy dziennie po jednej szklance. Ale jak? Ale jak go zaparzamy? Otóż zbieramy, suszymy, bo ja wiem, że muszę wam to dokładnie wyjaśnić, bo zapytać zaraz, a jakie dawki i tak dalej. Więc bierzemy tego zielska, łyżkę stołową, zalewamy tą zielsko zimną wodą, doprowadzamy do wrzenia i pijemy 3 razy dziennie. I nasza salmonella przestaje z nami w ogóle współpracować. Salmonella od nas odchodzi, czyli nie mamy tego choróbska. Uważam, że stosowanie miesiąc to już jest maksimum, maksimum. I wtedy nie ma mowy o żadnej salmonelli. Ale jaki jest jeszcze plus? Jaki jest plus tego kobylaka? Na przykład gospodynie mają kurczęta, prawda? Parzy się takie napary i te napary, czyli jak się zaleje tego naparzy, tak dla człowieka, wlewa się do picia dla kurcząt. Kurczaki nie potrzebują żadnych antybiotyków, aby nie chorowały. Wystarczy ten nasz polski kobylak. I co jest najistotniejsze? Z reguły po leczeniach chemicznych kobylak pozostawia, nie kobylak, antybiotyki pozostawiają ślady na trzustce. Tu kobylak nie pozostawia żadnych. I kobylak mogą stosować nie tylko dorośli, również dzieci. On jest smaczny. On jest po prostu, smak ma taki orężatkowy albo zarazem lepszy od najlepszej herbaty. To możecie sobie wyobrazić. Także polecam wam pić kobylak wtedy, jak nie będzie lekarzy, bo tutaj cały czas czepiacie się mnie, że my leczymy. My nie leczymy, my tylko podpowiadamy, co macie zrobić, jak nie będzie lekarzy, jak nie będzie aptek.
Jak sobie pomóc?
Tak, jak się pomagać, jak stworzyć lekarstwo z naszej polskiej przyrody, jak stworzyć lekarstwo ze zwykłego kobylaka.
Korzenie.
Pamiętajcie, o korzeniach już nie będę mówił, bo korzenie
Że wykopujemy razem z korzeniem.
tak, razem z korzeniem można wykopywać kobylak, ale my chcemy działać szybko na salmonellę, więc nie będziemy korzeni kopać. Po prostu zbieramy tylko liście, rozety kwiatowe, suszymy, parzymy i pijemy. Nie zaszkodzi, jak wypijemy 3 szklanki dziennie i zapomniecie o salmonelli. Kurczaki zapomną o tym, żeby brać antybiotyki. Także polecamy wam tego typu ziółko do stosowania, ale jak zaznaczyłem, wtedy, kiedy będziecie zmuszeni. Dziękuję bardzo.
Jak mamy świeże, to również nie tylko suszone. Jeśli mamy dostępne świeże takie rzeczy, to sobie zrywamy świeże i gotujemy wywar z tego i pijemy.
Tak, ale z reguły mamy tak, że z reguły to na zimę to zostaje. Musimy zostawić na zimę.
No ale latem jak mamy jakieś problemy, cały rok, tak?
No, można, oczywiście, że tak, ale no, my mówimy o suszeniu ziół, o przechowywaniu, ale fakt jest faktem, że możemy też spożywać w postaci świeżej.
Ludzie mają problemy. Świeże.
Chociaż w mojej ocenie chyba skuteczniejsze ziółko jest suszone.
Tak?
Nie wiem dlaczego. <laughs> Dziękuję bardzo.
Suszone na słońcu, dostaje energię.
Tak.